Uff. Zimny, rześki poranek w Borach Tucholskich. Jesteśmy w takim wilgotniejszym <clears throat> terenie. Takich olszynach tutaj, poprzeplatanych świerkami. I natrafiłem na takie zjawisko, które zawsze chciałem znaleźć. Lodowe włosy. Trochę przymarznięte. O, zobaczcie. Lodowe włosy. Niektórzy na to mówią też anielskie włosy. Ale to jest najzwyczajniej, najzwyczajniejszy w świecie lód, tylko w postaci właśnie takich włosków. I one powstają na, na skutek działania takiego grzyba, który żyje w tych takich butniejących yy, patykach, konarach na ziemi. On się nazywa łojówka różowawa. No i właśnie ta grzybnia w tym, tym, tym drewku powoduje to, że ten lód, woda w tym drewnie się powoli krystalizuje. Nie tak gwałtownie, jak w zamrażarce, tylko tak powoli, powoli, dlatego tworzą się nie takie typowe ostre kryształki lodu, tylko właśnie takie włoski. Bardzo to fajnie wygląda, ciekawie. To jest właśnie kilka tych takich skupisk. O. I zawsze to rośnie na, na patyczkach. Patyczkach, jakichś gałęziach. O, wiadomo, że wtedy ta łojówka też tutaj występuje w tych, tych gałęziach i tworzy właśnie te takie piękne struktury. Tu jest jeszcze jedno. O, trochę już obleciało, no trudno. No ale jak weźmiemy takie coś do, do, do rąk, do rąk, no to ona od razu się roztapia praktycznie. Także nie są żadne włosy, tylko normalny lód. W dotyku to jest takie coś jak wata cukrowa, no ale widać, że on się roztapia jak normalny lód. O, już tylko woda została. Także tak wygląda ta cała tajemnica. Do niedawna ludzie nawet nie wiedzieli, skąd to się bierze. Że to grzyb łojówka powoduje takie fajne struktury. A wy dowiedzieliście się kolejnych ciekawostek z lasu i boru. Pozdro z boru.